Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Pereira, autoryzowany na kanale Zero, dostał prawie trzy godziny na mówienie kłamstw. Jarosław Kaczyński dumny, że za rządów PiSu opozycja nie skończyła jak Nawalny. Zwolennicy Trumpa porównują reżim Putina do reżimu Bidena. Ministerstwo Kultury bada umowę resortów w wysokości dwustu milionów złotych na rzecz projektów Tadeusza Rydzyka za rządów PiS. Czy to prawda, że Kamiński i Wójcik mają przechlapane? O tym między innymi będzie dziś w telegraficznym skrócie, w skrócie W T S, a program ten jest, przypominam, autorskim, subiektywnym przeglądem wydarzeń. Niedziela, osiemnastego lutego, Maciej Orłoś, zaczynamy. Krzysztof Stanowski rozmawiał na kanale Zero z Samuelem Pereirą. Rozmowa trwała bardzo długo, dokładnie nie wiem ile, bo po dwóch godzinach z hakiem odpadłem. A dlaczego odpadłem? O tym za chwilę. Najpierw kilka słów o samej rozmowie. Trzeba przyznać, że Stanowski miał dobre pytania, dociskał Pereira w wielu kwestiach, zdarzało się, że nie odpuszczał. Przykłady pytań, cytuję z głowy. Jak mogliście robić przez tak długi czas szczujnie w T V P? Czy nie uważasz, że powtarzanie bez końca Für Deutschland było nie na miejscu? Czy nie wstyd ci za paski? Dlaczego zrobiliście z telewizji publicznej jednostronny przekaz totalnie po linii PiSu? Tych pytań dotykających istoty sprawy było sporo, ważnych tematów też, kilku tematów zabrakło. Tak czy inaczej, gorzej było z odpowiedziami. Bo jak Samuel Pereira odpowiadał, zawsze relatywizując, zawsze przerzucając piłeczkę w przeciwną stronę, zawsze umniejszając zjawisko, o którym mowa, rozmydlając temat albo po prostu nie odnosząc się w ogóle do pytania. Przykłady? Jaka jest twoim zdaniem misja telewizji publicznej, pyta Stanowski. Odpowiedzi brak, za to zmiana tematu. Czy jesteś współodpowiedzialny za polaryzację w Polsce? Odpowiedzi brak, zmiana tematu. Jak mogliście dawać te skandaliczne obciachowe paski? To nie ja, to paskowi, ja tylko czasem. Czy mówiliście prawdę przez te osiem lat? Tak, a teraz T V P ma spadki oglądalności. Czy wasze zarobki były rynkowe? Tak, a Kraśko jak był prezenterem i szefem wiadomości zarabiał tyle samo. Jak to możliwe, że Adamczyk zarabiał sto osiemdziesiąt siedem tysięcy miesięcznie? Nie zarabiał tyle, to jest źle obliczone. Dlaczego WOŚP nie był obecny w T V P? WOŚP jest realizowany przez prywatną fundację i nie mieliśmy obowiązku pokazywania. Dlaczego Miłosz Kłeczek tak atakował i nie dopuszczał do słowa swoich gości? On tylko zadawał trudne pytania. Jakby się dobrze przygotowywali, to by odpowiedzieli.
Rzeczywiście!
I tak dalej, i tak dalej. No więc dlaczego odpadłem po dwóch godzinach? Nawet nie dlatego, że zorientowałem się, że właśnie jestem przeciągany czasowo do granic możliwości po to, by nawijać zasięgi i zarobki kanałowi Zero, bo to jest biznes i jak to w biznesie chodzi o zarobki, takie ich prawo. Odpadłem, bo uświadomiłem sobie, że Krzysztof Stanowski w tej rozmowie, no owszem, zadaje trudne pytania Pereirze, ale jednocześnie go przez sam fakt zaproszenia do programu autoryzuje, plus daje okazję i dużo czasu do wypowiadania tych wszystkich wierutnych bzdur, nie bójmy się tego słowa. Bzdur, które ubliżają inteligencji, które są kłamstwem, relatywizowaniem, umniejszaniem, rozmydlaniem, rozwadnianiem, I wmawianiem nam, że zło było dobrem, mówieniem, że białe jest czarne, a czarne jest białe, zupełnie odwrotnie niż to ujął kiedyś w Sejmie Jarosław Kaczyński. Skomentowałem to w moich mediach społecznościowych, ale może zbyt łagodnie. W porównaniu do Kingi Rusin czy Zbigniewa Bońka to naprawdę lajtowo. Oczywiście mamy wolność słowa, ale czy z każdym, cytując klasyka, warto rozmawiać?
Nie wiem, choć się domyślam.
I jeszcze dorzucam komentarz profesora Marcina Matczaka na portalu X. Pereira w wywiadzie na kanale Zero pytany o to, czy w T V PiS mówili prawdę, odpowiada: przedstawialiśmy polski interes. To jest największa podłość reżimów i ich dziennikarzy. Kłamią, oszukują, szczują i podsłuchują niewinnych ludzi, a potem mówią, że robili to dla Polski. W rosyjskim łagrze zmarł nagle w wieku czterdziestu siedmiu lat opozycjonista Aleksiej Nawalny. Straszne jest to, jak Putin bezwzględnie rozprawia się z ludźmi mającymi odwagę głośno go krytykować. Prezydent Rosji oczywiście nie ma z tym nic wspólnego. Nie wiadomo, co się stało. Nawalny zasłabł po powrocie ze spaceru, potem nie można było się dowiedzieć, gdzie jest jego ciało. Nie, na pewno śmierć Nawalnego nie była związana na przykład z zatruciem go. I na pewno nie miał z tym nic wspólnego Władimir Putin.
To Putin.
Jakoś tak przypadkiem się złożyło, że Nawalny umarł w dniu, gdy w Monachium rozpoczynała się międzynarodowa konferencja dotycząca bezpieczeństwa. Są opinie, że tą śmiercią Putin mówi światu tak: zobaczcie, co zrobię z każdym, kto mi się sprzeciwi. Bójcie się, mówi do nas. Myśleliście, że nie odważę się pozbyć głównego opozycjonisty, bo wy tak go hołubicie? Nic z tych rzeczy. Robię to, na co mam ochotę i kto mi zabroni. A że przywódcy demokratycznych państw z Joe Bidenem na czele oskarżają Putina za śmierć Nawalnego, dla prezydenta Rosji nie ma to żadnego znaczenia. A jak Donald Trump zareagował na informacje z Rosji? W ogóle nie zareagował, przynajmniej do momentu, gdy nagrywam ten program. Ponad dwadzieścia razy zabierał w piątek głos na portalu społecznościowym Truth Social, ale ani razu nie wspomniał o Nawalnym. Inna sprawa, że jak ktoś właśnie dostał sądowy wyrok mówiący o tym, że musi zapłacić trzysta pięćdziesiąt pięć milionów dolarów za oszustwa, to może nie mieć głowy na inne tematy. Ale mimo wszystko Donald Trump, który zawsze ma tyle do powiedzenia o różnych sprawach, teraz milczy. Skrytykowała to nawet jego konkurentka w drodze do Białego Domu z ramienia Republikanów, Nikki Haley. Pomyślcie, o czym świadczy to, że Trump stoi po stronie bandyty, który zabija swoich przeciwników politycznych. Nawiasem mówiąc, dziś rano zabił kolejnego. Trump staje po stronie Putina, który na każdym kroku próbuje zniszczyć Amerykę. Na temat Nawalnego milczy także pożyteczny idiota Carlson Tucker, dobry znajomy Trumpa swoją drogą, ten sam, który dziewiątego lutego przeprowadził wywiad z Putinem, w którym to wywiadzie nie zadał ani jednego trudnego pytania, choćby właśnie o przetrzymywanie Aleksieja Nawalnego w kolonii karnej.
Za to potem chodził po Moskwie, wychwalał czystość ulic, zaglądał do sklepów i mówił, że w Rosji jest taniej niż w Stanach.
Dobrze.
To naprawdę przypomina mi postawy różnych zachodnich krytyków w dawnych czasach podziału na świat demokratyczny i blok wschodni. Wiele razy słyszałem wtedy tak kretyńskie opinie typu: no tak, może i u was jest źle, ale u nas wcale nie jest lepiej. Strasznie mnie to zawsze irytowało, bo pokazywało niewiedzę i głupotę mieszkańców bogatego Zachodu odnośnie do sytuacji za żelazną kurtyną. I tak samo strasznie mnie wkurza teraz pan Tucker. Jakie są reakcje w Polsce na śmierć Nawalnego? Jest oczywiście mnóstwo głosów potępiających reżim Putina, ale są też inne. Na przykład na portalu X, dawniej Twitter, a widzę to na przykład w komentarzach pod moim wpisem o śmierci Aleksieja Nawalnego. Jest cała masa hejtu na zmarłego rosyjskiego opozycjonistę, a przy okazji na tych, którzy dobrze o nim piszą. Że Nawalny nie jest lepszy od Putina, że faszysta, wielkorus, zwolennik rosyjskiego imperializmu, nacjonalista, członek tej samej mafii co Putin i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, pojawiają się też analogie do naszych, w cudzysłowie, więźniów politycznych, czyli Kamińskiego i Wąsika. Cytuję komentarz Krejzola Krejzolskiego. Jakby Duda nie ułaskawił Wąsika i Kamińskiego, to oni też by tak skończyli. Każdy wie, do czego zdolny jest Tusk i jego przydupcy, takie jak ty, Orłoś.
Dobrze.
Ale żeby było jasne, w Stanach Zjednoczonych też pisali różni zwolennicy Trumpa, że Biden chce go wsadzić do więzienia, a potem uśmiercić. Gdy świat zastanawia się nad zabójstwem Aleksieja Nawalnego z rąk Putina, warto pamiętać, że demokraci aktywnie wykonują polecenia Bidena. Próbują również uwięzić jego głównego przeciwnika politycznego Donalda Trumpa, usunąć go z głosowania i doprowadzić do jego śmierci w więzieniu. Tak napisał w mediach społecznościowych były kongresmen Lee Zeldin. Albo taka opinia kolejnego, jakby to ująć delikatnie, a powiedzmy trochę po amerykańsku, morona. Nawalny równa się Trump. Plan reżimu Bidena i demokratów jest taki, by ich główny polityczny oponent umarł w więzieniu. Nie ma żadnej różnicy w tych dwóch przypadkach. Tak napisał zwolennik Trumpa, pan Dinesh D'Souza, którego opinię można by zlekceważyć i się z nich śmiać, gdyby nie fakt, że na Xie obserwują go prawie cztery miliony ludzi. Ale wróćmy do Polski. Oprócz tego hejtu na Aleksieja Nawalnego w mediach społecznościowych warto odnotować reakcję niektórych przedstawicieli PiSu. Na przykład Mariusz Kamiński, tak, ten Mariusz Kamiński, napisał na Xie: Nawalny nie umarł z przyczyn naturalnych. Został zamordowany przez reżim Putina za to, że ujawniał korupcję na szczytach władzy. Być może to tak się po prostu panu Kamińskiemu napisało, ale naprawdę, panie Mariuszu, trzeba uważać na słowa, bo jak pan pisze o korupcji w odniesieniu do Nawalnego, to ktoś mógłby pomyśleć, że pan myśli, że tak samo jak Nawalny, pan też walczył z korupcją na szczytach władzy i że też, podobnie jak Nawalny, siedział pan za to w więzieniu. Otóż nie, nie walczył pan z korupcją i nie był pan więźniem politycznym.
Zdemaskowany!
No i jeszcze dodajmy telewizję Republika, w której puszczono materiał o Aleksieju Nawalnym, a potem prowadzący program Jacek Sobala powiedział tak.
Dzisiaj, gdy świat krzyczy Putin to zabójca, pamiętajmy, że na czele polskiego rządu stoi człowiek, który spotykał się z Putinem, bo jak mówił, chcemy dialogu z Rosją taką, jaką ona jest. Ja bym to nazwał podłą manipulacją, ponieważ wtedy, gdy Tusk spotykał się z Putinem, to cały świat spotykał się z Putinem, łącznie z prezydentami Stanów Zjednoczonych, bo wszyscy myśleli, że można się z nim poukładać. A wy jak skomentujecie te słowa Sobali? Piszcie w komentarzach. A teraz już, przepraszam, że tak późno, na scenę wkracza sam Jarosław Kaczyński. Pan prezes był w piątek w Opocznie i tam, krytykując obecnie rządzących, odniósł się do śmierci Nawalnego. Za czasów rządów PiS opozycja dysponowała sądami, a mimo wszystko była mowa o dyktaturze. Gdyby była dyktatura, to ci, którzy dzisiaj rządzą i wyprawiają te wszystkie rzeczy, łamią konstytucję, łamią prawo, byliby po prostu na drugim świecie albo w więzieniach. Mógłby ich spotkać w prawdziwej dyktaturze los Nawalnego, tego, który zmarł w więzieniu po licznych prześladowaniach i który niewątpliwie został zamordowany. Oczywiście Jarosław Kaczyński ma rację, że w Polsce nie było zapisu dyktatury w stylu moskiewskim, ale nikt albo prawie nikt w miarę inteligentny nie twierdził, że była. Jednak trzeba też powiedzieć, że niektóre aspekty rzeczywistości stały się zapisu nieco podobne do tych we współczesnej Rosji, na przykład propaganda pisowska uprawiana w T V P była bardzo w stylu tej znanej z państwowych mediów rosyjskich. Na te kuriozalne słowa Kaczyńskiego odpowiedział Donald Tusk. Pan prezes Kaczyński ogłosił, że powinniśmy być szczęśliwi, że wtedy, kiedy rządził PiS, nie skończyliśmy jak Nawalny. On to powiedział. O co cały ten raban? O co oni się awanturowali? Przecież mógł ich spotkać los Nawalnego. Łaskawca. A propos tego łaskawcy, postanowiłem mu w W T S-ach poświęcać mniej miejsca niż dotąd, bo chyba szkoda czasu. Pan prezes się powtarza, używa języka nienawiści, bez przerwy kogoś obraża, używa coraz bardziej kosmicznych chwytów retorycznych, epatuje negatywną energią. Po co się tym infekować?
That is true.
Rozumiem, że trudno pogodzić się z porażką w wyborach i utratą władzy, a także z coraz gorszymi wynikami PiSu w sondażach, ale nie rozumiem, że ani prezes, ani nikt z otoczenia nie ma instynktu zachowawczego, który podpowiadałby, że skoro coś nie wyszło, to może popełnione zostały jakieś zasadnicze błędy i trzeba z tego wyciągnąć jakieś wnioski? Najwyraźniej PiS idzie na dno, a zawdzięcza to swojemu kierownictwu i prezesowi, i tym, którzy od lat tak po lizusowsku mówią mu to, co chce usłyszeć. I tak to się kończy. Przypominają mi się słowa mądrego człowieka, Alberta Einsteina. Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów.
Wspomniałem o utracie władzy przez PiS, no to zajmijmy się przez chwilę w W T S-ie tym, co PiS po sobie zostawił. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego rozlicza ostatnie miesiące swoich poprzedników. Okazuje się, że przez dwa miesiące między wyborami piętnastego października a trzynastego grudnia dwudziestego trzeciego roku, kiedy zaprzysiężony został nowy rząd, resort kultury wydał sto siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Minister Bartłomiej Sienkiewicz podkreślił, że rok wcześniej, w takim samym okresie, ministerstwo wydało siedemdziesiąt siedem milionów, czyli nastąpił wzrost o sto milionów. Była to próba upchnięcia publicznych pieniędzy tam, gdzie jeszcze można było je upchnąć, tak powiedział Bartłomiej Sienkiewicz. A kim byli beneficjenci tych milionów? Lista jest długa. Między innymi są na niej Biuro Niepodległa, cztery i pół miliona złotych, czy Fundacja Lux Veritatis, tak zwanego ojca Rydzyka, piętnaście milionów złotych.
Z takiego źródełka.
Bartłomiej Sienkiewicz powiedział, że wstrzymał wypłatę środków na budowę i wystawę stałą budowanego przez Rydzyka Muzeum Pamięć i Tożsamość imienia Jana Pawła drugiego. Analizowana jest też cała umowa pomiędzy Ministerstwem Kultury i Fundacją Lux Veritatis za ponad, i tu nie spadnijcie z krzesła, proszę o zachowanie spokoju, dwieście milionów złotych. No, naprawdę, na bogato. Złoty, a skromny. Na zakończenie wrócę na chwilę jeszcze do Kamińskiego i Wąsika, ale najpierw kącik kulturalny. Oddaję głos Antkowi. Witam.
Witam! Dziś kącik kulturalny zaczynamy od muzyki. Popularny na świecie portal Ranker stworzył szok ranking. Kontrowersyjny, bo najlepszych zespołów rockowych w historii. Czy znajdziemy tam zespół Big Cyc czy Phil? No niekoniecznie. Próżno będzie nam też szukać Sanah czy Kwiatu Jabłoni, bo to nie są zespoły rockowe. Jak wiadomo, z rockiem to jest tak, że dwudziesty wiek był jego, później jego popularność zaczęła spadać, dziś coraz trudniej go upchać w ogóle do kategorii mainstream. A zatem nikogo pewnie nie dziwi, że najlepsze zespoły według tego rankingu przynajmniej nie są y, współczesnymi kapelami. Na dziesiątym miejscu zespół Fleetwood Mac. Miałem przyjemność być na ich koncercie i potwierdzam, żyją. Na dziewiątym Creedence Clearwater Revival. Wspaniała jest ta historia. Ich wokalista w pewnym momencie uznał, że chrzani to, że jest za dobry dla tego zespołu. No i odszedł i w zasadzie już nigdy nie, nie nagrał żadnego wielkiego przeboju. Na ósmym miejscu Black Sabbath. Kto mnie zna, ten wie, że to jeden z moich ulubionych zespołów. Na siódmym A C D C, niebawem trasa również po Europie, oczywiście z pominięciem Polski. Dopiero na szóstym miejscu The Rolling Stones, panowie już chociażby za to, że żyją, jeszcze powinni mieć wyższe noty. Później jest Jimi Hendrix, Pink Floyd, to zespół, który szanowałem bardziej za Syda Barretta. Na trzecim Queen, tu muszę powiedzieć z przykrością i wiem, że redaktor Orłoś się ze mną zgadza, no niestety nie przepadamy. <clears throat> No i dopiero na drugim miejscu jest nasz ulubiony zespół, czyli The Beatles. Na pierwszym Led Zeppelin. Cóż, zawsze uważałem, że Zeppelini to podstawówka. Jak chcesz porozmawiać bardziej na poważnie, to jednak włączasz Sabatów.
Na zakończenie W T S-u mógłbym poświęcić czas na demonstrację na Węgrzech, gdzie pierwszy raz od bardzo dawna mieszkańcy tego kraju wkurzyli się na Orbana i to porządnie, na cały system, po tym jak okazało się, że pani prezydent ułaskawiła mężczyznę skazanego za tuszowanie. Trzymamy kciuki za Węgrów, warto walczyć o swoje i na przykład znowu mieć wolne media. Mógłbym mówić o generale Polko, który tłumaczył, że był stałym komentatorem wiadomości T V PiS za darmo. Nie brał za to pieniędzy, w przeciwieństwie do wielu innych. Tak jakby w dawaniu twarzy szczujni chodziło głównie o pieniądze. Mógłbym mówić o plebiscycie Klimatyczna Bzdura roku dwudziestego trzeciego, którego laureatką została Maria Kurowska, posłanka Suwerennej Polski, za wypowiedź: jeśli będzie zeroemisyjność i nie będzie C O dwa w powietrzu, to zagłodzimy przyrodę, bo z czego będzie się rozwijać. Oraz o tym, że Jarosław Kaczyński, gdyby się nie spóźnił, miałby szansę na zwycięstwo w tym plebiscycie, bo w Opocznie mówił, że skoro jedzenie mięsa nie sprzyja klimatowi, a ludzie muszą jeść, to powinni popełnić zbiorowe zabójstwo. Wszystkie te tematy jak najbardziej pasują do W T S-u i właśnie o nich wspomniałem. A na zakończenie jeszcze jedna sprawa jak najbardziej zasługująca na komentarz. Otóż czarne chmury zbierają się nad Kamińskim i Wójcikiem. Prezydent ich wyciągnął z więzienia, ale czy jeszcze raz to zrobi, jeśli okaże się, że są winni nadużyć w związku z używaniem Pegasusa? Dobre pytanie. Mam wątpliwości, bo z dokumentów, o których Donald Tusk poinformował prezydenta na Radzie Gabinetowej, wynika prawdopodobnie, że na liście inwigilowanych Pegasusem osób byli nie tylko ówcześni działacze opozycji, ale też politycy Prawa i Sprawiedliwości. To nie byle jacy, bo na przykład Terlecki, Suski czy nawet Morawiecki. Podobno Wąsik i Kamiński od dawna nie są lubiani w PiSie. No to teraz, mówiąc kolokwialnie, naprawdę mają przechlapane. I to niezależnie od tego, czy inwigilowanie było za wiedzą, czy bez wiedzy prezesa. Dla nich i tak źle, i tak niedobrze. Aha, tak przy okazji jeszcze jeden news z Rady Gabinetowej. Pegasus został zakupiony z pieniędzy Funduszu Sprawiedliwości za, jak pisały media, ponad trzydzieści trzy miliony złotych. I to tym razem wszystko w W T S-ie. Widzimy się za tydzień, a po drodze możemy się jeszcze zobaczyć oczywiście w Teleexpressie. Zapraszam, trzymajcie się, cześć!